Siema, siema widzowie, dzisiaj sobie nagramy tak dla odrębu też mam właśnie grę typu y, Bloons T D Battle, ale w Robloxie o nazwie Tower Battles. Weto.
Chodź Western.
Nie, daj Borderlandsy.
Ale Western jest zajebisty. Na Westernie z Wojtkiem zrobiliśmy triumfa.
Ale my gramy Survival.
No właśnie.
Aha.
Jak nam do, dobrze pójdzie, to też możemy zrobić. Dobra, to stawiam, stawiaj od razu ze mną tego.
Fragera.
No.
No no what I'm saying. Ale idealnie. Ulepszać go? Ulepszam.
No, ja też to robię właśnie.
Nie no, gościu, jest tak dobry ten frager. <laughs> Gram nim od pięciu minut.
No, a tani jest.
No, trzysta pięćdziesiąt i ulepszenia nie są drogie.
Ale patrz, ulepszenie e, następne kosztuje dwieście pięćdziesiąt i widzi hiddenów.
dwieście pięćdziesiąt. No, ma te okularki.
No.
O warszawiaku. Tu, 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 tu. Dobrze. Napiszcie widzowie w komentarzach, co porabialiście w ferie. Stawcie łapkę w górę, walicie w dzwona, suba, chyba że nie chcecie, to ok.
E, bo ja farmy nie mam.
Ja nie mogę.
Dobra, poradzimy sobie.
No najwyżej ten, ta, czy, ale czy ja na odcinku mam wygrywać? Gościu. Trzeba uczyć, że różnych ludzi, że trzeba umieć przegrywać. Gościu, trzecie ulepszenie kosztuje, nie. Czwarte kosztuje pięćset pięćdziesiąt.
Dobra, to postaw farmę.
Już? Myślałem, że Fragera ulepszyć, dobra.
No. Ale nie ulep, tylko ulepszyć na ten właśnie trzeci level i tyle.
Na Fragera.
Ja. Gdzie ty stawiasz tą farmę?
A co ty masz Ziżeja?
No mam. Chłopie.
Ale to będzie sięgać, jak tu go na przykład postawisz, a tu będą paszerzy.
Ale to i tak.
A i tak, gdzie stawiasz, bandyto? Ale też dobry hajs ci fragerzy zarabiają.
No, trochę.
Troszeczkę.
Dobra, widzowie, tańczymy. Co?
Ja jebie. Coś czułem, że tak zrobisz. Ja to kurwa czułem.
<laughs> Ale co ja się zrobiłem? A. <laughs> Bandyty.
Ja pierdolę. Jaki bandyta.
Widzowie, to się nazywa, wiecie jak to się <laughs> nazywa? Debilizm wrodzony.
To Maciek był mądrzejszy.
Nie, nie porównuj mnie do takich ludzi, proszę cię. Czekaj, ja sobie przypomnę.
Czemu nie? <laughs> Ale co?
Jak to się robiło, bo to się jakoś robiło. Kościół, nie, czekaj, tak nie.
Ale o co chodzi?
Że, że jak tańczyć w Roblox. <laughs> Nie, ty to robisz. Czemu? Czy my?
Ile masz hajsu?
Ja mam siedemset.
To zbieraj na komandę.
Dobra, wiem już jak. Tam była spacja. Jest! Mam więcej niż dwa I Q. trzy teraz. Ty, ale wiesz, że ten boss nam przejdzie?
Dwa i pół. Nie.
Tak.
Nie. Bo ten chłop tutaj co strzela ma zasięg, już ci mówię, dotąd. Nie, nie ma psychy, żeby przejść ten boss.
No, nie masz psychy. <laughs> Nie masz psychy, Mati.
A mnie ciekawi, jak ja mam uzbierać na Zeda.
<laughs>
Pa, jak on już zaraz leży.
Dobra, jeszcze trzysta i mam. Znaczy trzysta, bo jest dziewięćdziesiąt dziewięć, pardon. Dobra, nie, jeszcze pięćdziesiąt jeden dolarów. Dobra, jeszcze czterdzieści pięć dolarów.
Dobra, trochę nam hideni przejdą.
A co, a ja z... Ono bez kitu, a ile mają? cztery, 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 cztery.
Mało tam.
Dobra, gościu. Dobra, gdzie postawić? Tutaj go postawię, co nie?
Tu.
To, tu? Dobra.
Siemaneczko, mister PogChamp. Dobra. Ej ty, bo on mi zarabia z bossów, o co chodzi? Zbagowane to.
Dobra, postaw drugą farmę i ulepsz na trzeci level.
Czemu?
Żeby zarobić na paszera.
Pasera? Dobra. A ty czemu nie postawisz farmy? <laughs> Haha. Nie no nie. Sadgę. Bibletump, a to na Twitchu. A i polecam kanał Skelpy przez trzy, co pięć followów śmigło, ale to no. O nie, ten jeden hidden.
On jest wybrańcem.
<laughs> Ta, wybrańcem, który nam odejmie dwa H P. No, też mam marzenie. O, Commander. To jak teraz kasa może przyjdzie, to ja ten nie dam y, komander, komando na maksa, tylko spróbuję dać mu ten, żeby widział hiddenów, bo oni przychodzą. To ja ważna ba. Get ready for a bus. Dobra, jest. Nie ulepszyłem farmy, ale za to hiddeni nie przejdą.
W siedemnastej będzie boss dwójka.
Damy se radę. Z obstawą. Na czym polega mobile interface? Aha, powiększę nam. Czyli nie widzę. Ej, bo... <clears throat> Bo jak mam player invisibility, co nie, to mi wyłącza w, y, ciebie, ale nie wyłącza mi twojej miny. I jest taki uśmieszek niewidzialny po prostu. Jak dobrze spojrzę.
Ej, to rzeczywiście. Ale uśmiechnięty jestem.
<laughs> Dobra, ulepszamy tutaj, panowie i panie. Dobra, chyba trzecią farmę postawić, czy nie?
Trzecią?
No.
Co ty ulepszyłeś? Farmę?
No, na level trzeci. I komando.
No to nie ten. Nie stawiaj już nic, tylko zbieraj na paszera.
I komando, aby ten, aby co? Aby widział hiddenów, bo przychodzi nawet.
Ja myślę, że do tej rundy... Nie no, do tej nie, ale myślę, że jak będzie... Nie no, nie, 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 nie. No, połowy mi brakuje do Paszera. No, tysiąc sześćset, no, no.
A jak se radzimy na razie?
No, jest pokczamp. Dobra.
Będziesz miał dwa czterysta. To jeszcze jedna runda.
No, mam dwa czterysta. Skąd ty wiedziałeś?
Bo masz streama.
Aha. Myślałem, że już tak na pamięć tą grę znasz. Że, ja, ja, że wiesz, jak, jak na co wydaję, to wiesz, ile będę miał. Abym się nie zdziwił, szczerze ci powiem.
No trochę gram.
Ty to lubisz te Tower Battles. Ja za to lubię Seven Days to Die.
No.
Dobra, jest Hugo Boss. Uważaj, nie, potrąci cię bandyta. Nie, Bartek.
Amputacja nogi. Szybko. Boli mnie.
Szybko.
Bandyta przejechał. Dobra. Ulepszyć Marksmana czy zniżki? Zniżki.
Zniżki. Dobra, Hugo Boss.
Ile masz?
E, dwa osiemset.
Dobra.
E, tańczę, by mieć więcej pieniędzy.
Ja muszę ulepszyć tego Marksmana kiedyś.
<laughs> Kiedyś.
Na coś więcej. No bo jeszcze nie ulepszałem go nigdy na czwarty level.
No jest. No jest Wojta, ty, o, Marksman pomoże. Ej, dobra gościu, jeszcze sto pięćdziesiąt dolarów. O, jest!
Zniżki.
Tutaj go dam. Tu.
No.
Ej, ja wiem, jak to działa, chyba że jak się skończy fala tamta, to dopiero ci daje kasę z bossów. Chyba tak myślę. Dobra, gościu. Ale takie wieżyczki właśnie... A pokaż, a weź mi tę komanderowi pistolet, czy nie możesz?
To kosztuje dwa tysiące.
Aha, i co ten pistolet robi?
Daję boosta wieżyczką i dużego boosta daję.
Aha, myślałem, o, dobra, myślałem, że to takie jego dwa tryby, że tak powiem, ale no dobra.
We ulepsz komando.
Na dwa minigany? Dobra, dobra. A czemu komando? Nie lepiej Paszera?
Na razie może taki być.
Co, jest inny?
Tak.
Dobra. Ale no, komando ma to... Fu, przepraszam. E, Pasher ma to sobie słabe, że on reloaduje po każdym przeciwniku, na którego jest nacelowany.
No jakby tego nie było, no to chłopie.
No tak, no i widzisz? I na takich małych to też tak działa. Dobra, jest, proszę bardzo.
Tak.
Okej, okej. A ty na co zbierasz? Na coś teraz?
Na co? No, na ulepszenie tego Marksmana. Chcę zobaczyć, jak ten bije.
O gościu, ej, bo mamy problem. Dobra, mam dwa tysiące, stawiać coś?
dwa tysiące.
Co ty na auto?
Ustaw auto.
No, i ulepszyć się.
Dobra. To ulepsz na bomby.
Na bomby?
No.
Dobra. To jak na bomby chcemy, to dwa auto dam.
No.
Bo ja chciałem na wieżyczkę.
I jakbyś postawił jeszcze komando, to by było dobrze. Dobra, boosta daję.
Nawet nie ma tego pistoletu w ręce. Nie.
No bo nie ulepszyłem.
O.
Ulepszyłem dopiero na drugi level. Na trzecim levelu to jest.
Aha.
Teraz będzie i kamu. Ile masz hajsów? Stawiaj komando.
Mhm. Oczywiście, że ulepszamy. A teraz nie powinien być tak, no. Hidden boss.
Dobra, boost. I cyk. dziewięćdziesiąt procent boosta mają. Spoko. Ale napieprzałem.
trzy, trzy H P zadaję z tego pistoleciku. Nie wiem, czy po tym komando nie ulepszę sobie albo jednej farmy, albo jeszcze jedną postawię. Jak myślisz? Ulepszyć czy postawić jeszcze jedną?
Ulepszyć. I teraz jakbyś poszedł w kolejnego paszera, to by było git.
To pójdę, pójdę. A tego nie lepszyć, bo on jest na drugim poziomie.
Nie, pójść w kolejnego. I go ulepszyć.
Okej, okej.
Kurwa, bijcie tamtego bossa szybciej.
Bandyty. Dobra, i to, kurde, te lightningi strasznie, ja ich tak nienawidzę. Jak jeszcze boss trzy to ok, ale lightningi. Ja sobie ulepszę koma-, tego paszera. Obydwoje ich. I następnego paszera stawiać, co nie? Czy iść w te czwarte ulepszenie już?
Do następnego paszera.
Dobra, dobra, to mnie stać za chwilkę.
Bo ja jeszcze trochę i mam Zeda.
Aha, bo ty w samego Zeda lecisz.
No teraz w, w Zeda.
Mhm, dobra, dobra. Dobra, dobra, gościu. Ej, bo mamy taką nieciekawą dosyć sytuację, ale dobra, bo te lawy znikają szybko. Ale te slimy to jest najgorsze, co oni mogli wymyśleć. Dobra, jest.
A kurwa. Po Zedzie.
Po Zedzie, ale auta, auta, auta. Dobra, pokczamp.
osiem H P. O, jednak nie.
Przegraliśmy według mnie.
No. To złą mamy taktykę.
Dobrze widzowie, to na tyle. Trzeba umieć przegrywać. No niestety. Dziękuję wam, że byliście. Dziękuję, do widzenia. Miłego wieczoru, dnia, nocy, co te, kiedy to oglądacie. Do widzenia.